Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów. Proszę Państwa, dzisiaj na stole taka gitara. Już tutaj sobie to otwieramy, szanowni Państwo. Wow. <laughs> Struny Ernie Bale. Natomiast gitara Washburn. Taki arcyciekawy, bardzo fajny model. I to jest, proszę Państwa, gitarka, no już widać, ma swoje lata. Teraz takich chyba nie robią. Nie wiem, co to za model, trzeba będzie znaleźć. No główka taka charakterystyczna. No trzeba przyznać, że tutaj mój klient jeden ma e, naprawdę bardzo fajne, ciekawe gitary. To jest kolejna. Na dwunastym progu to jest, proszę Państwa, no takie no dwa milimetry, nieco ponad. Natomiast na E sześć jest to jeden przecinek pięć, czyli tutaj mamy znacznie wyżej. I zaczynamy tą naszą przygodę. Na początek pokręcimy sobie gryfem. Szanowni Państwo, tutaj chciałbym zwrócić uwagę na ekranowanie tej gitary. Konkretnie to jest, zobaczcie, taka osłona. I teraz tak, tutaj fizyka się kłania. I puszka Faradaya. Można sobie poczytać, o co chodzi, z czym to się je. I zobaczcie, widzieliście coś takiego? Taki ekran. Powiem tak, ma to sens. Naprawdę, tylko kto tak teraz robi, słuchajcie.
Tutaj tak odkręciłem mostek do wyczyszczenia i jeszcze tam z jednego powodu, ponieważ chciałem uwolnić ten przewód masowy. I teraz tak, zobaczcie, każdy tutaj szczegół w tej gitarze jest głęboko przemyślany. Mosiężne siodełka z regulacją wysokości. Mało tego, sama podstawa mostka jest łukiem dopasowanym do kształtu korpusu. Dwa. Śruby po bokach z jednej i z drugiej strony, które mają za zadanie jak gdyby skręcić te siodełka, żeby wiecie, żeby one się nie przesuwały bocznie, nie? Po prostu tak ustawiamy. A poza tym to jeszcze można tymi śrubami, wiecie, zrobić tak, żeby około dwóch milimetrów te struny ustawić względem gryfu. Wiadomo, gryf jest e, neck trubady i, i jest nieruszalny jak gdyby. Także no, powiem tak, że jestem pod głębokim wrażeniem myśli inżynieryjnej w tej gitarze. Tutaj w oczekiwaniu na konsultację z właścicielem co do mm, elektryki i dalszych jakichś działań postanowiłem tutaj troszkę atencji poświęcić temu mostkowi. I także wypolerowałem to, e, także siodełka te mosiężne, tak żeby się bardziej świeciły, troszkę nabrały blasku i teraz to na powrót skręcę. Na te śrubki regulacyjne po kropelce oleju, na te śrubki regulujące menzurę, utrzymujące siodełko po kropelce oleju, tu po kropelce oleju, wyczyszczone, gotowe, proszę Państwa, do zamontowania.
Jak widzimy, na powrót to wszystko zostało skręcone, proszę Państwa. Zostawiamy tę elektronikę tak jak jest, ponieważ sprawdziłem, działa to idealnie, także nie ma co tutaj jak gdyby się z tym szarpać. Wymienione zostało tylko gniazdo jack na nowe, także mm, czyścimy tutaj tę część korpusu, proszę Państwa, i, i zajmujemy się progami. Zobaczcie, drewniana pokrywka elektroniki.
Szanowni Państwo, na koniec mała próbeczka, no niestety w moim wykonaniu. Posłuchajmy, jak ten Falcon brzmi. I tak jak wspomniałem tutaj, jeśli chodzi o brzmienie, to każdy z tych przetworników można rozłączać cewki i szczególnie ciekawa jest kombinacja, gdy grają dwa, bo można rozłączyć jedną bądź drugą. Tak naprawdę mamy trzy brzmienia i plus pojedyncze, no to pięć brzmień, no nie licząc tych skręconych tonów. Także, także jak słyszymy, gitara praktycznie przez ten ekran, czy dzięki temu ekranowi raczej, jeśli się przyciśnie, tutaj praktycznie nic nie słychać. Naprawdę jest to bardzo dobre rozwiązanie. I teraz tak, przetwornik przy gryfie odzywa się tak, proszę Państwa.
Mostek. Czuć potęgę. Bardzo fajnie pracuje potencjometr tonu, ponieważ obcina fajnie górkę. Jednocześnie nie zamula gitary tak od razu. Bardzo fajnie, naprawdę rzadko się zdarza. Przeważnie to jest na zasadzie, że łup i od razu mamy takie zamulenie, że w ogóle nie wiadomo, po co to jest tak naprawdę. A tutaj, słuchajcie, naprawdę bardzo fajnie. Także to jest prawdziwy potencjometr liniowy, nie? Dobra, i teraz dwa. Dwa mniej więcej grają tak. Teraz wyciągniemy sobie ceweczkę z tego.
To by było na tyle, proszę Państwa. No wspaniały instrument, no cóż, gratuluję, gratuluję Ci, Kamilu. Naprawdę przepiękna gitarka. Osobiście założyłbym tu troszkę inne struny, mianowicie dałbym te dwie mm, grubsze. Taki, te dziewiątki bym zostawił, a te bym dał z kompletu takiego, co są pięćdziesiąt dwa. Także, ale to jest moje zdanie. Także no każdy ma tam jakieś swoje preferencje. Także ja już dziękuję bardzo, słuchajcie. To tyle. Jeśli podobała Wam się gitarka, napiszcie coś w komentarzach. Także jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam, cześć, trzymajcie się.